Witam wszystkich. Dzisiejszym tematem odcinka jest spółka Amica, która solidnie rośnie po wynikach oraz po rekomendacji z 76% upside'em. Zapraszam do oglądania. Tak więc zaczynając, działalność spółki jest podzielona na cztery główne segmenty. Pierwszy segment to produkcja i sprzedaż elektrycznego oraz gazowego sprzętu gospodarstwa domowego, czyli na przykład lodówek, piekarników, pralek, kuchni gazowych i innych urządzeń AGD. Drugi segment to handel sprzętem gospodarstwa domowego, czyli dystrybucja produktów innych marek oraz sprzedaż urządzeń zakupionych wcześniej od zewnętrznych dostawców, czyli oznacza to, że firma pełni również rolę pośrednika na rynku AGD. Trzeci segment obejmuje sprzedaż usług, takich jak serwisowanie sprzętu, a także działalność hotelową i gastronomiczną. Za część hotelowo-gastronomiczną odpowiada spółka Hotel Olympic, prowadząca obiekt w Ustroniu. Czwarty, ostatni segment to sprzedaż licencji na znaki towarowe, czyli udostępnianie swoich marek innym podmiotom w zamian za opłaty licencyjne. I również spółka dzieli swoją działalność na trzy segmenty ze względu na działalność geograficzną. Pierwszy z nich to rynek polski, na którym spółka w trzecim kwartale 2025 roku miała 34% udziału w sprzedaży. Odnotowała 603,4 miliona przychodów, co jest wzrostem o 2% względem kwartału rok wcześniej. I tutaj spółka działa głównie pod swoją marką, czyli Amica. Drugi rynek to szeroko pojęty Zachód, czyli na przykład Niemcy, Francja, Szwecja, Wielka Brytania. Tutaj procent udziału wynosi 51% i odpowiada za 904,1 miliona złotych przychodów w trzecim kwartale, co jest niestety ale spadkiem o 7% względem poprzedniego roku. I tutaj już działają różne marki, na przykład w krajach skandynawskich działa pod marką Gram, w Wielkiej Brytanii pod marką CDA, we Francji pod marką Sideme, a w Hiszpanii pod marką Fagor. I ostatnia taka grupa geograficzna, czyli państwa na wschód od Polski i na południe razem z Turcją, czy też Azja, na przykład Kazachstan. Tutaj ten region odpowiada za 15% przychodów i w trzecim kwartale 2025 roku przyniósł prawie 264 miliony złotych przychodów, co jest jeszcze większym spadkiem, bo aż o 10% względem kwartału rok wcześniej i tutaj głównie Amica działa pod marką Hansa. W skład grupy kapitałowej oprócz podmiotu dominującego wchodzi również 14 spółek zależnych, które odpowiadają za działalność w swoim państwie czy za działanie w poszczególnych zakresach działalności. I tutaj warto wspomnieć, że w trzecim kwartale 2025 roku spółka Stadion Poznań nie jest już brana pod uwagę, ponieważ została sprzedana 20 grudnia 2024 roku. Teraz pora przedstawić parę szans dla spółki Amica. Pierwszą szansą jest poprawiające się otoczenie gospodarcze na świecie i w Europie. Według prognoz Międzynarodowego Funduszu Walutowego globalny wzrost gospodarczy w 2025 roku ma osiągnąć 3,2%, a w 2026 roku 3,1%.
Ożywienie wspiera m.in. słabszy dolar, niższe stopy procentowe oraz stabilizująca się inflacja. W strefie euro prognozy są również pozytywne. Oczekiwany jest wzrost PKB o 1,2% w 2025 roku, wspierany przez rosnące płace realne i większe wydatki publiczne. Dla Amiki oznacza to możliwy wzrost popytu na sprzęt AGD na rynkach zagranicznych, zwłaszcza w krajach Europy Zachodniej, gdzie firma generuje ponad połowę przychodów. Drugą szansą jest spadająca inflacja oraz korzystna polityka monetarna. Europejski Bank Centralny utrzymuje stopy procentowe na rekordowo niskim poziomie 2%. Inflacja w strefie euro znajduje się blisko celu banku centralnego. W Polsce inflacja bazowa spada do poziomu 2,4%, a RPP obniża stopy do 4%. Niższe koszty kredytów poprawiają zdolność zakupową gospodarstw domowych i mogą zwiększyć sprzedaż dóbr trwałych, w tym urządzeń AGD, co bezpośrednio wzmacnia popyt na produkty Amiki. Trzecią szansą są korzystne trendy kosztowe i inwestycyjne, które mogą poprawić rentowność grupy. Spadek cen ropy i stali obniża koszty produkcji urządzeń AGD, co daje potencjał do poprawy marży. W Polsce widoczne jest ożywienie inwestycyjne, wspierane przez środki z Krajowego Planu Odbudowy. Wzrost nakładów na transformację energetyczną, automatyzację i technologię AI mogą przyczynić się do zwiększenia efektywności operacyjnej przedsiębiorstw, również w sektorze produkcyjnym, w którym działa Amica. Teraz kilka zagrożeń dla spółki Amica. Jest ich kilka. Pierwszym to są ryzyka związane z globalną polityką handlową i zmianami w cłach. Dynamiczne i często nieprzewidywalne decyzje dotyczące stawek celnych mogą podnosić koszty importu komponentów lub gotowych urządzeń. W momencie, gdy firmy przyspieszają zakupy w obawie przed potencjalnymi podwyżkami ceł, rośnie ryzyko późniejszego osłabienia popytu. W połączeniu z narastającymi napięciami handlowymi na świecie może to negatywnie wpływać na rentowność oraz wolumen sprzedaży grupy. Przykładem są kwietniowe cła, choć w praktyce nie zaszkodziła Amice, podobne działania w przyszłości na rynkach, na których firma działa, mogą już mieć realny wpływ na jej wynik. Drugim zagrożeniem są zakłócenia w łańcuchach dostaw i ryzyka geopolityczne. Trwająca wojna na Ukrainie, kryzys na Morzu Czerwonym oraz możliwość pojawienia się kolejnych konfliktów zwiększają niepewność operacyjną, szczególnie na rynkach wschodnich, gdzie Amica działa m.in. pod marką Hansa. Utrudnienia transportowe, wydłużone czasy dostaw i rosnące koszty logistyczne mogą prowadzić do opóźnień w produkcji, problemów z dostępnością towaru oraz wyższych kosztów operacyjnych. Wyzwaniem dla Amiki jest również agresywna konkurencja z Chin i Turcji. Firmy takie jak Haier, Hisense czy Beko potrafią oferować sprzęt w bardzo niskich cenach, dzięki taniej produkcji masowej i wsparciu eksportowemu. Wywiera presję na marże w Europie, szczególnie w segmencie urządzeń podstawowych. Amica próbuje odpowiadać poprzez poprawę jakości, rozwój marek lokalnych i wchodzenie w bardziej premium segmenty, gdzie presja cenowa jest mniejsza. Kolejne istotne ryzyko wiąże się z wahaniami kursów walut, szczególnie w euro PLN i USD PLN.
Amica sprzedaje około połowę swoich produktów na rynki Europy Zachodniej, więc mocny złoty obniża konkurencyjność eksportu. Z kolei mocny dolar podnosi koszty zakupu komponentów i surowców importowanych. Spółka korzysta z instrumentów zabezpieczających, ale w dłuższym terminie zmiany kursowe nadal mogą wpływać na marżę. I dosyć ważna informacja, żeby nikt nie czuł się zaskoczony wynikami w przyszłości. Rynek AGD charakteryzuje się wyraźną sezonowością, która wpływa na wyniki sprzedażowe Amiki. Zazwyczaj najsłabszym okresem tradycyjnie jest lato, kiedy konsumenci rzadziej decydują się na wymianę sprzętu, a budżety domowe częściej przeznaczane są na wakacje i wypoczynek. W tym czasie sprzedaż zwykle spowalnia, co może wpływać na kwartalne wyniki spółki. Znacznie lepiej sytuacja wygląda w drugiej połowie roku. Jesień i okres przedświąteczny napędzają sprzedaż dzięki licznym promocjom, takim jak Black Friday, oraz większej skłonności konsumentów do inwestowania w sprzęt domowy. Zimą tradycyjnie obserwujemy zwiększoną wymianę urządzeń wynikającą zarówno z intensywnego użytkowania sprzętu, jak i z sezonowych wyprzedaży. Co ciekawe, dane z Google Trends pokazują, że w okresie listopad-grudzień liczba wyszukiwań frazy Amica znacząco wzrasta, co potwierdza zwiększone zainteresowanie marką w tym czasie. Dla Amiki oznacza to, że wyniki finansowe są naturalnie zmienne w zależności od kwartału i nie każdy spadek przychodów musi wynikać ze słabości spółki, lecz po prostu z cykliczności całej branży AGD. Zanim przejdziemy dalej, spójrzmy na to, co mówią profesjonalni analitycy o Amice. Noble Securities wydało rekomendację kupuj dla akcji Amica. Analitycy podkreślają, że pierwsza połowa 2025 roku, mimo spadających przychodów, była wykorzystana na redukcję kosztów, co pozwoliło osiągnąć najwyższą marżę EBITDA od drugiego kwartału 2021 roku. Dzięki temu, nawet jeśli sprzedaż w drugiej połowie roku pozostanie na poziomie ubiegłorocznym, zysk netto i EBITDA mają znacząco wzrost. W szczegółach spółka osiągnęła marżę brutto na poziomie 28% w drugim kwartale 2025 roku, co jest dobrym prognostykiem na kolejne kwartały. Redukcja zapasów i oszczędności w kosztach sprzedaży i zarządu pozytywnie wpłynęły na marżę operacyjną o 0,7 punktu procentowego. Noble Securities prognozuje, że w całym 2025 roku EBITDA wyniesie 133 miliony złotych, 6,3% rok do roku, a zysk netto 24 miliony złotych, 80% rok do roku. Analitycy zwracają także uwagę na restrukturyzację spółek zagranicznych. Na przykład w Wielkiej Brytanii zakończono reorganizację, co pozwoliło wrócić do dodatnich rentowności. Podobne działania wdrażane są we Francji i Hiszpanii, a efekty powinny być widoczne w kolejnych latach. Co więcej, Noble Securities wskazuje na optymistyczne perspektywy dla sprzedaży dóbr trwałych w Europie, zwłaszcza przy dalszym wzroście płac realnych, spadających stopach procentowych i odbudowie oszczędności gospodarstw domowych. Dzięki temu cała wycena spółki wygląda atrakcyjnie. EV to EBITDA na poziomie 3,6x, a cena docelowa akcji w horyzoncie 9-miesięcznym wynosi 97,9 zł na akcję. Analitycy spodziewają się również dalszej poprawy wyników w latach 2026-2028, zarówno w sprzedaży, jak i w marżach, co pozwoli stabilizować EBITDA na poziomie około 170 milionów złotych. Teraz przejdźmy do wyników Amiki za trzeci kwartał 2025 roku i sprawdźmy, co naprawdę wydarzyło się w spółce. Spadek przychodów jest, ale z kontrolowanych powodów. Amica w trzecim kwartale 2025 roku osiągnęła 1 miliard 785 milionów złotych przychodów, czyli o 5,8% mniej niż rok wcześniej. Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo słabo, ale gdy spojrzymy głębiej, widać, że te spadki mają charakter strukturalny i wynikają z decyzji biznesowych, a nie z utraty pozycji na rynku. Amica ograniczyła działalność w Rosji, co obniżyło wynik o ponad 42 miliony złotych. Zniknął także wpływ usług stadionu Poznań sprzedanego wcześniej, kolejne blisko 30 milionów mniej. Największe wyzwania Amica ma jednak w Europie Zachodniej. Niższa konsumpcja, recesja w Niemczech, wysoka inflacja w Wielkiej Brytanii i Francji, tania konkurencja z Chin i Turcji obniżyły sprzedaż o około 7%. Do tego dochodzi słabszy rynek budowlany, który ogranicza popyt na AGD. Teraz przejdźmy do rentowności, bo tu zaczyna się robić ciekawie. Mimo spadku przychodów spółka odnotowała ogromny postęp w marży. Marża brutto wzrosła z 26,9 do 27,8%. Głównie dzięki niższym kosztom surowców, efektywniejszej produkcji i lepszemu miksowi produktów. EBITDA urosło aż o 32%, osiągając ponad 91 milionów złotych. Marża EBITDA wzrosła z 3,6 do 5,1%. EBIT skoczył o 81%, zysk netto wyniósł 9,2 miliona, podczas gdy rok wcześniej spółka była na minusie ponad 5 milionów złotych. To bardzo mocny sygnał, że strategia Back to Profitability działa i przynosi efekty szybciej niż zakładano. Tutaj też warto wspomnieć o kosztach, bo Amica wykonała naprawdę solidną robotę. Koszty ogólnego zarządu spadły o ponad 32 miliony złotych, czyli aż o 16%. To jest naprawdę bardzo ładny wynik. Efektem tego są m.in. cięcia kosztów marketingu, reorganizacji zespołów i usprawnień operacyjnych. Koszty sprzedaży również udało się ograniczyć, choć w mniejszym stopniu. Widać wyraźnie, że spółka trzyma koszty bardzo mocno i nie pozwala im wymknąć się spod kontroli. Teraz warto powiedzieć też o płynności finansowej, bo jest też naprawdę dobrze. Kapitał obrotowy Amiki nadal jest dosyć trudnym elementem, ale nawet tutaj mamy poprawę jakości. Zapasy spadły o prawie 60 milionów, należności o kolejne 59 milionów, przepływy operacyjne są dodatnie ponad 16 milionów, co przy spowolnieniu rynku jest naprawdę solidnym wynikiem. Na kontach Amiki leży dziś ponad 129 milionów złotych, czyli o prawie 23 miliony więcej niż rok temu. Dług netto do EBITDA spadł z 1,56 do 0,96. To jest naprawdę bardzo mocna poprawa i poziom dający duży komfort finansowy. Zobowiązania handlowe spadają, zadłużenie długoterminowe również. Amica po prostu przywraca bilansowi zdrowie, a jakość aktywów rośnie dzięki redukcji zapasów i należności. Warto też wspomnieć o regionach, gdzie spółka ma pewne problemy, bo na przykład w takiej Polsce radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, sprzedaż produktów rośnie, sprzedaż produktów rośnie o prawie 2%, a spadek usług to wyłącznie efekt sprzedaży stadionu Poznań. Największym wyzwaniem pozostaje Europa Zachodnia, gdzie uderza słabsza koniunktura i potężna konkurencja cenowa. Rosja i Azja Centralna również ciążą wynikom, głównie przez ograniczenie działalności w Rosji. Kluczowe wnioski są takie, że Amica wchodzi w fazę poprawy rentowności, widać to w każdym wskaźniku. Marże rosną, koszty spadają, gotówki jest więcej, zadłużenie wyraźnie maleje. Jednocześnie przychody są pod presją ze względu na trudną sytuację w Europie Zachodniej i strategiczne ograniczenia sprzedaży w wybranych rynkach. Finansowo kierunek jest naprawdę dobry. Odbicie przychodów wymaga natomiast dwóch rzeczy: poprawy otoczenia makroekonomicznego w Europie oraz dalszej pracy nad ofertą produktową i miksami sprzedażowymi. Amica od 2024 roku realizuje plan, którego głównym celem jest odbudowanie rentowności i uporządkowanie bilansu. Strategia skupia się na trzech kluczowych obszarach: sprzedaży, marży i efektywności operacyjnej. Jeśli chodzi o wzrost sprzedaży, spółka zakłada, że w latach 2024-2027 przychody będą rosły średnio o 3% rocznie. Aktualnie po 9 miesiącach 2025 roku widzimy jeszcze spadek na poziomie 5,8%, ale wynika on przede wszystkim z decyzji strategicznych, takich jak wycofanie działalności z Rosji czy sprzedaż stadionu Poznań. To znaczy, że nie jest to problem konkurencyjny, tylko efekt świadomych działań restrukturyzacyjnych. Znacznie lepiej wyglądają cele związane z rentownością. Marża EBITDA w planie ma osiągnąć 5%, a po 9 miesiącach 2025 roku wynosi już 5,1%, czyli cel jest nie tylko zrealizowany, ale nawet lekko przekroczony. To rezultat wcześniejszych działań optymalizacyjnych, spadku cen surowców, lepszej kontroli kosztów oraz poprawy efektywności produktu. Kolejny cel to RONA, czyli zwrot z aktywów operacyjnych. Amica chce dojść do poziomu 14%, a dziś jest na poziomie 11,9%, czyli zbliża się do założeń i widać, że proces poprawy jakości aktywów, przede wszystkim redukcji zapasów i należności, działa. W strategii dużo się mówi też o odpowiedzialnej polityce finansowej. Tutaj bardzo ważny jest wskaźnik długu netto do EBITDA, który ma być poniżej dwójki. Amica jest dziś znacznie poniżej tego limitu, bo osiąga wynik 0,96, tak jak wspomniałem wcześniej, czyli praktycznie zredukowała ryzyko związane z zadłużeniem i wróciła do bardzo bezpiecznych poziomów. Spółka pracuje także nad poprawą marży brutto na własnych produktach. Obecnie wynosi ona 22,7%, a celem na lata 2024-2027 jest dojście do 25%. Biorąc pod uwagę efekty zmian w procesach produkcyjnych oraz stabilizację cen materiałów, ten cel również wygląda realnie. Najważniejsze jest jednak to, że strategia Back to Profitability już przynosi efekt. Widać poprawę marż, niższe zadłużenie, lepszy bilans i rosnącą efektywność operacyjną. Amica przygotowuje się w ten sposób na moment, kiedy koniunktura w Europie Zachodniej zacznie odbijać, bo to właśnie tam generuje ponad połowę swoich przychodów. Dzięki tej strategii spółka będzie w stanie dużo mocniej skorzystać z tego odbicia niż kilka kwartałów temu. Warto też wspomnieć, że Amica to spółka, która od lat stara się dzielić zyskiem z akcjonariuszami. Dywidendę wypłaca od 2010 roku, zaledwie z dwoma krótkimi przerwami, bo tylko w latach 2011 i 2022, czyli w okresach największej niepewności i intensywnych procesów restrukturyzacyjnych. To pokazuje, że dla zarządu regularność wypłat jest ważnym elementem budowania relacji z inwestorami. W 2024 roku dywidenda wynosiła 2 zł na akcję. To wyraźnie mniej w porównaniu z rekordowym okresem 2020 roku, kiedy Amica wypłaciła aż 6 zł na akcję. Spadek ten nie jest jednak przypadkowy. Spółka od kilku lat znajduje się w fazie intensywnej transformacji. Redukcja kosztów, poprawa rentowności, podporządkowanie zapasów i restrukturyzacja zagranicznych oddziałów wymagało większego zatrzymania gotówki w firmie. Co ważne, mimo trudnych warunków rynkowych Amica nie zrezygnowała z dywidendy, tylko dopasowała jej poziom do sytuacji finansowej. Dla inwestorów może to być sygnał, że wyniki będą dalej się poprawiać, a wszystko wskazuje na to, że spółka wraca na ścieżkę wzrostu zysków. Wypłata w przyszłości może również wrócić na wyższe poziomy. Przechodząc do akcjonariatu, Amica to spółka, w której bardzo wyraźnie jest widoczny stabilny, dominujący właściciel, czyli holding Wronki, który jest kontrolowany przez Jacka Rutkowskiego, byłego prezesa i jednocześnie kluczową postać w historii całej grupy. Holding posiada około 35% akcji, co daje mu bardzo silną pozycję w strukturze właścicielskiej i realny wpływ na kierunek rozwoju spółki. Taki układ z reguły działa stabilizująco, firma jest prowadzona długoterminowo, a decyzje nie zależą od krótkotrwałych nastrojów rynku. Drugą najważniejszą grupę akcjonariuszy stanowią duże instytucje finansowe, głównie otwarte fundusze emerytalne. To również pozytywny sygnał, ponieważ OFE inwestują tylko w spółki, które przechodzą ich restrykcyjne filtry dotyczące stabilności, ładu korporacyjnego i wyników finansowych. Największy udział wśród instytucji ma OFE Nationale Nederlanden, posiadający 9,5% akcji. Tuż za nim znajduje się OFE Allianz z pakietem 9,14%. Obecny jest także OFE Vienna, które kontroluje 4,71% udziałów. Łącznie fundusze emerytalne mają więc ponad 1/4 wszystkich akcji spółki.
Taka struktura akcjonariatu z jednej strony silny właściciel strategiczny, z drugiej obecność dużych długoterminowych instytucji tworzy stabilne fundamenty pod rozwój i ogranicza ryzyko nagłych zmian kontrolnych. To dla inwestorów sygnał, że spółka jest prowadzona konsekwentnie i z myślą o wieloletniej perspektywie. Dziękuję. Do zobaczenia.